Rozmowa dnia.
Dzień dobry, ze mną w studiu jest Anna Radwan, wiceminister spraw zagranicznych. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry panu. Dzień dobry państwu.
To na początek musimy potwierdzić, czy rzeczywiście prezydent Karol Nawrocki nie chce was zabrać ze sobą na swój wyjazd do Waszyngtonu, do Stanów Zjednoczonych.
Panie redaktorze, pytanie, że nie chce nas zabrać ze sobą,
Was, czyli przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
myślę, że nieco umniejsza wagę i rangę, z całym szacunkiem oczywiście dla pana pytania, współpracy między Kancelarią Prezydenta a Ministerstwem Spraw Zagranicznych czy Kancelarią Premiera. Przez lata
A czy właśnie Karol Nawrocki nie chce tej rangi obniżyć?
dyplomatycznie przemilczę to pytanie, jeśli pan pozwoli. Co chce pan prezydent Nawrocki, staramy się odczytywać w ostatnim czasie, w ostatnim miesiącu, bo to już za chwilę miesiąc od jego prezydentury minie. Wracając do, do pana pytania, przez, przez lata była taka tradycja, że prezydenci, kancelaria prezydenta występowała z prośbą o udział wiceministrów w wizytach zagranicznych, w delegacjach zagranicznych. Ministerstwo Spraw Zagranicznych na każdą wizytę zagraniczną szykuje zestaw dokumentów, materiałów tezowych, informacyjnych dla kancelarii prezydenta. To jest naturalne, cała obsługa dyplomatyczna.
I pani osobiście na przykład z prezydentem Andrzejem Dudą również podróżowała.
Tak, zdarzało mi się podróżować z panem prezydentem Andrzejem, Andrzejem Dudą, zresztą wielu moich kolegów też z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy też poprzedni prezydenci tego typu ważną, istotną tradycję utrzymywali, bo realizacja polityki zagranicznej w porozumieniu rządu i pana prezydenta to jest gwarant sukcesu.
No i rzeczywiście ta tradycja się kończy. Czy możemy już potwierdzić, że nie będzie przedstawiciela M S Z-u razem z prezydentem podczas jego wyjazdu do Waszyngtonu?
Z, z tego, co, co mi wiadomo, być może coś się zmieni. W tym przypadku, w przypadku wizyty pana prezydenta w Waszyngtonie rzeczywiście nie będzie reprezentacji z rangi wiceministra. Nikt z panem prezydentem z Ministerstwa Spraw Zagranicznych nie wybiera się w tą delegację. Nie dostaliśmy po prostu zaproszenia. Pan premier Sikorski za każdym razem um, przypomina, że bardzo chętnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, wiceministrowie, dyrektorzy naszych departamentów są skłonni i chętni, żeby przeprowadzać konsultacje merytoryczne, rozmowy przed każdą wyjazd, przed każdą delegacją czy wizytą też zagraniczną u pana prezydenta. Więc tutaj z naszej strony jest otwartość na przyszłość. Jaką decyzję podejmie pan prezydent, zobaczymy.
No do tanga trzeba dwojga, ta druga strona nie chce.
Jest, jest na swojej tak, funkcji od niespełna miesiąca. Myślę, że te stosunki międzynarodowe, jego relacje międzynarodowe, jego otoczenie też zobaczy, że wsparcie Ministerstwa Spraw Zagranicznych to jest wartość dodana nie tylko dla jego pracy, ale też dla, przede wszystkim dla polskiej racji stanów.
A jak pani minister to osobiście odbiera, że z tej tradycji Karol Nawrocki, prezydent Karol Nawrocki rezygnuje? To znaczy, że chce być niezależny w tworzeniu polityki zagranicznej, że chce ją robić na własną rękę, na własnych zasadach?
Być może pan prezydent i jego otoczenie jeszcze uczy się swojej funkcji. Dajmy ten czas. Ja wierzę, że pan prezydent zdecyduje się na tą współpracę z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, z naszymi ministrami, bo zobaczy z tego czystą korzyść.
Nie tylko brak zaproszenia na wyjazd ciąży w ostatnich dniach na relacjach między M S Z-em a Kancelarią Prezydenta, bo jest też nieszczęsna notatka, którą skierowaliście do Kancelarii Prezydenta i która wyciekła. W pani ocenie
Nieszczęsna, nieszczęsna nie jest notatka, nieszczęsna jest, że wyciekła, panie redaktorze.
nieszczęsne, wszystkie okoliczności wokół tej notatki są nieszczęsne, dlatego że pewnie media zagraniczne i obserwatorzy za granicą widzą, że tej współpracy po prostu u nas nie ma i pewne ustalenia nie są tajne.
Tak.
Jak to mogło się stać, że ta notatka ujrzała światło dzienne?
Ta sytuacja, ta sytuacja, że informacje, które przesłaliśmy w pełnym zaufaniu do Kancelarii Prezydenta, ukazały światło dzienne, no to jest sytuacja niedopuszczalna.
Kto stoi za wyciekiem?
Ja pytałam bardziej doświadczonych kolegów i koleżanki ode mnie z dyplomacji, czy kiedykolwiek pamiętają, żeby zdarzyła się taka sytuacja, że materiały, które Ministerstwo Spraw Zagranicznych szykowało dla Kancelarii Prezydenta, czy też dla innych instytucji publicznych, żeby były upublicznione i żeby opinia publiczna i w Polsce, i na świecie dowiedziała się o nich. Okazuje się, że to nigdy się nie zdarzyło, nigdy też nie, nie przyjęło takiej formy, jak tutaj mieliśmy do czynienia w ostatnich dniach. Ja przypomnę, że ta informacja...
A kto za tym może stać w ocenie pani minister?
Prawdopodobnie jest to któryś z niedoświadczonych jeszcze być może przed, pracowników Kancelarii Prezydenta. Nie, nie mnie tutaj domniemywać. Myślę, że pan prezydent powinien wyciągnąć konsekwencje wobec swojego zespołu, bo to jest sytuacja naruszająca poczucie zaufania. Ale wracając do tej informacji, do tej notatki, o której pan wspomniał, to jest nie, nie tyle instrukcja, ile informacja, którą rząd przygotował swoje stanowisko dla Kancelarii Prezydenta. To jest typowy materiał krótki, skrótowy, któremu warto zaznaczyć, towarzyszy blisko czterdzieści, czy ponad nawet czterdzieści stron materiału uzupełniającego dla delegacji, która wybiera się w tą wizytę zagraniczną. Jest to sytuacja nie...
Trochę inaczej na tę notatkę patrzą przedstawiciele Kancelarii Prezydenta. Rzecznik prezydenta Rafał Leśkiewicz stwierdził, że to pismo, ta notatka nie zawiera żadnych konkretnych wskazówek i w jego ocenie jest to, i tutaj cytuję, żenujące stanowisko M S Z.
Ja bym um, oczekiwała jednak od przedstawicieli administracji pana prezydenta, żeby z większym szacunkiem i odpowiedzialnością podchodziło do naszej współpracy. No jednak podważanie profesjonalizmu, i pracy instytucji polskich, instytucji publicznych, instytucji, jaką jest M S Z, no w moim odczuciu jest niedopuszczalne, żeby tego typu przedstawiciel kancelarii prezydenta, żeby tego typu opinie publicznie wyrażał. I jaką ma opinię wewnętrznie, prywatnie na temat tego, jak była sformułowana i co było sformułowane w tej notatce, no to już jest jego wewnętrzna sprawa. Zawsze można wrócić.
Przedstawiciele Kancelarii Prezydenta mówią, że była antyamerykańska, dlatego że znalazły się tam takie instrukcje jak powstrzymywanie się od składania zobowiązań w sprawie zakupu amerykańskiego sprzętu, unikanie tematu podatku cyfrowego, czy nieskładanie deklaracji w sprawie wyboru amerykańskiego podmiotu przy budowie drugiej elektrowni jądrowej.
Dyplomacja wymaga dyskrecji i to, co zrobiła Kancelaria Prezydenta, to jest brak dyskrecji i, tak jak wspomniałam, budowania wzajemnego zaufania. Punkty, które pan przed chwilą wymienił, no to są punkty, które gdyby Kancelaria Prezydenta miała większą otwartość na współpracę z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, można też omówić z naszymi wiceministrami czy dyrektorami departamentu. Jeżeli by się pojawiły jakiekolwiek wątpliwości co do sformułowania pewnych określeń, bądź też chcieliby zasygnalizować, że pan prezydent ma inne stanowisko, po to jest ta współpraca, po to są za każdym razem, przynajmniej tak było dotychczas, też spotkania czy dyskusja na temat kształtu tego typu informacji. Ale y, oczywiście ważne jest, co jest dla naszych relacji, co jest w tej notatce, natomiast to, co jest najbardziej istotne i co jest niedopuszczalne, że ta informacja ukazała się publicznie. Z perspektywy międzynarodowej y, to jest w ogóle, myślę, że ogromne zdziwienie, że instytucje publiczne nie potrafią zachować tej dyskrecji, że coś, co...
A jaki będzie efekt tego wszystkiego, tego braku zaproszenia do Waszyngtonu, w wycieku tej notatki? Co to wszystko w praktyce oznacza dla naszej pozycji międzynarodowej? Co to w praktyce oznacza dla funkcjonowania waszego resortu, prowadzenia polityki zagranicznej, że będziemy mieli dwa ośrodki, które prowadzą politykę zagraniczną?
Ja wierzę, że pan prezydent, kancelaria prezydenta po tych już paru tygodniach zobaczy, że takie ciągłe starcie, ciągły ping-pong, pewne złośliwości, podważanie wiarygodności instytucji, jaką jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych, niekorzystanie z naszego doświadczenia, to jest coś, co do, przepraszam, że tak powiem, do pierwszej skuchy będzie takim momentem, gdzie pan prezydent jednak zorientuje się, że warto współpracować.
W Waszyngtonie może dojść do skuchy?
Jeżeli chodzi o wizytę w Waszyngtonie, to życzymy panu prezydentowi i całej delegacji powodzenia. Trzymamy kciuki za to, żeby ta wizyta przyniosła efekty.
Ale nie będziecie wiedzieli, co tam się wydarzy, jak nie będzie waszego przedstawiciela. Prezydent coś ustali, nie wiadomo co.
Myślę, że tutaj ze strony pana prezydenta będzie pewna refleksja i czy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, czy z innymi ministerstwami ta współpraca wróci na dotychczasowe tory wzajemnego informowania, w to wierzę.
A w kwestii walki o reparacje wojenne od Niemiec, czy tutaj będzie współpraca między M S Z-em a Kancelarią Prezydenta?
Panie redaktorze, szanowni państwo, byłam wczoraj na obchodach zakończenia rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej na Westerplatte. Muszę państwu powiedzieć, że to była wzruszająca i bardzo ważna uroczystość. Ważna i historycznie, i społecznie, symbolicznie. Ta uroczystość to była też okazja do wielu ważnych słów, które padły i ze strony pana premiera Donalda Tuska i ministra obrony narodowej, pana marszałka.
Musimy przechodzić do drugiej części, więc zapytam o te słowa o reparacje. One też były ważne?
I właśnie, to jest tak, że padło wiele ważnych słów na temat odpowiedzialności za nasze bezpieczeństwo. Pan prezydent e, chyba w trybie znowu kampanii wyborczej wrócił, wrzucił hasło e, reparacje. E, Rozumiem, że to ma cel polityczny w tym e, duchu antagonizującym już nie tylko z Ukrainą, ale także z Niemcami.
Ten temat zgłębimy w drugiej części naszej rozmowy. Naszym gościem jest Anna Radwan, wiceminister spraw zagranicznych, a więcej na portalu YouTube Polskiego Radia.
Dziękuję bardzo.
Przedstawiciele M S Z-u w przeszłości, w osobie między innymi ministra Szejny, ale nie tylko, podkreślali, że temat reparacji nie jest zamykany, że nie odchodzimy od tego. No to może będzie jakaś współpraca. To może dobrze, że prezydent podnosi ten temat, jeżeli wy też jesteście zgodni, że temat zamknięty nie jest.
Z punktu widzenia <clears throat> prawa międzynarodowego temat reparacji i w stosunkach polsko-niemieckich jest niestety zamknięty. Jeżeli popatrzymy na naszą historię w latach pięćdziesiątych czy w latach dziewięćdziesiątych zapadły decyzje na mocy prawa międzynarodowego i tu z punktu widzenia prawnego temat jest zamknięty.
Ale czy zamknięte są starania z naszej strony?
Wracanie dzisiaj...
Bo w przeszłości przedstawiciele resortu mówili, że nie.
Nie ma takiej możliwości prawnej, żeby reparacje wróciły na agendę legislacyjną między Polską i Niemcami. Natomiast jest szereg inicjatyw i szereg um, um, propozycji politycznej współpracy między Polską a Niemcami, jeżeli chodzi um, o, o, o kwestię zadośćuczynienia. I tutaj w ostatnim roku byliśmy świadkiem wielu inicjatyw, być może jeszcze niedostatecznie um, pełnych i wystarczających ze strony niemieckiej, pokazujących, że jest nowe otwarcie, jeżeli chodzi o kwestię zadośćuczynienia w relacjach polsko-niemieckich.
To musimy to uściślić, <clears throat> dlatego że w koalicji są politycy i nawet w M S Z-cie są przedstawiciele, którzy pytanie o reparacje nie mówią kategorycznie nie, więc pozostaje dwie kwestie. Po pierwsze, jak to określimy, czy to będzie zadośćuczynienie, czy reparacja? Po drugie, co by w praktyce mogło oznaczać zadośćuczynienie?
Znaczy pod, pod, yy, <clears throat> pod hasłem reparacje, tak jak powiedziałam, z punktu widzenia prawnego nie ma możliwości, żeby do tego wrócić.
To dlaczego w przeszłości przedstawiciele M S Z-u mówili, że jest taka możliwość?
Yy, nie wiem, których przedstawicieli pan...
Minister Andrzej Szejna u nas na antenie, na antenie Radiowej Jedynki już nie jest ministrem. Były wiceminister spraw zagranicznych rok temu u nas na antenie powiedział, że temat, no nie, że nie, nie jest tak, że rezygnujecie z tematu.
Być może... Myślę, że pan, myślę, że pan minister miał na myśli to, że kwestia zadośćuczynienia za straty ym, poczynione przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej to jest temat, który będzie cały czas wracał, że kwestia zadośćuczynienia w różny sposób ze strony niemieckiej nie jest dostatecznie mocna i nie, nie jest dostatecznie satysfakcjonująca dla sprawy, dla strony polskiej. Być może pan minister też odnosił się wtedy, to, jeżeli to było rok temu, myśmy się szykowali do odsłonięcia pomnika, oczywiście jeszcze na razie symbolicznego, ale już sam fakt, że ten pomnik w Berlinie jest i jest szykowana rozbudowa tego typu inicjatywy, jest dobrym sygnałem, że ze strony niemieckiej kwestia zadośćuczynienia y, pojawia się.
To czy w praktyce byłoby zadośćuczynienie, takie satysfakcjonujące dla nas zadośćuczynienie, jakby wyglądało?
Natomiast
To rozumiem na, nie tylko pomnik.
nie ma takiej ceny. Panie, panie redaktorze, szanowni państwo, straty, dramat Polski y, wywołanej przez Niemców przez drugą wojnę światową i tutaj nie ma miary. To znaczy nie ma, nie ma.
Niemcy zawsze będą mieli moralną odpowiedzialność, to o czym też zresztą mówili politycy niemieccy w ostatnich latach, że zawsze ten, ta moralna odpowiedzialność z ich strony będzie, natomiast my mówimy o takim zamknięciu tematu zadośćuczynienia, reparacji, jakbyśmy tego nie, nie nazwali, co by musiało się wydarzyć, żebyśmy ten temat już definitywnie raz na zawsze mogli zamknąć.
Myślę, że to jest temat i dramat, i trauma powojenna. To jest temat, którego niestety nigdy nie będziemy w stanie zamknąć i to się dzieje nie tylko w relacjach polsko-niemieckich, ale to jest kwestia tej pamięci historycznej, emocji, dramatów. To jest kwestia, która dotyczy nie tylko Polski. Natomiast jeżeli pan mówi o, o historii,
To jest jasne, ale mówimy, no, bo są, jest też, jest też warstwa po prostu zniszczeń, utraconych y, zasobów, utraconych dochodów państwa polskiego ze względu na y, okupację i potem to, co później nastąpiło. Mówimy o tej warstwie policzalnej.
ja myślę, że to przede wszystkim ofiary. To, co nawet wczoraj było mówione na Westerplatte, to są ofiary cywilne, osoby, które poniosły śmierć. I tu kwestia licytowania się, jaka to miałaby być kwota. No ja nie, nie mam tutaj umiejętności, żeby wyliczyć, jak to, jak to zrekompensowa- zrekompensować. Natomiast to, na co bym zwróciła uwagę, bo znowu wracamy do tematu reparacji. Został on wczoraj wrzucony podczas obchodów zakończenia drugiej wojny światowej. Pan prezydent o tym mówił. Ja bym oczekiwała od pana prezydenta większej odpowiedzialności też za słowo, bo oczywiście kwestia reparacji jest tematem nośnym politycznie, zawsze w kampanii nam, kampaniach politycznych nam wraca. Natomiast pan prezydent też odnosił się, ponieważ jest osobą bardzo wierzącą, tak jak deklaruje, też do kwestii chrześcijaństwa, do, do znaczenia religii. Ja bym wróciła, czy bym zachęcała pana prezydenta do zwrócenia też uwagi na pewne gesty, które w relacjach polsko-niemieckich miały znaczenie, chociażby list biskupów. Za chwilę mamy To był sześćdziesiąty piąty rok, tak? Czyli dwadzieścia lat po zakończeniu drugiej wojny światowej biskupi polscy, biskupi niemieccy powiedzieli: wybaczamy, prosimy o wybaczenie. Jeżeli patrzymy dzisiaj na dwadzieścia lat, to panie redaktorze, kiedy weszliśmy do Unii? dwadzieścia jeden lat temu, wydaje się, że to było przed chwilą. Mieliśmy gest z Krzyżowej między politykami polskimi i niemieckimi. Mówię o tym nie, żeby państwa zanudzać historią, ale żeby pokazywać, że dzisiaj nam powinno bardziej zależeć na tego typu gestach, na porozumieniu, na współpracy, niż na um, emocjach politycznych, które wywołuje pan prezydent, przywołując reparacje.
To kontrargument ze strony wielu polityków opozycji, ale nie tylko, też wielu Polaków jest taki, że dla dobra tych wspólnych naszych relacji, tego naszego wspólnego współistnienia w Unii Europejskiej, w jednym organizmie, ze strony Niemiec powinno być e, chęć, wola tego, żeby raz na zawsze zamknąć temat zadośćuczynienia za szkody wyrządzone podczas drugiej wojny światowej. Nie mówimy o szkodach, e, nie mówimy o utratach milionów naszych obywateli, tego nigdy się nie da zadośćuczynić, tylko że większość obywateli, jak pokazuje sondaże, uważa, że Niemcy powinny w jakiś sposób zapłacić za zniszczenia spowodowane w czasie okupacji. Czy to jest za...
Chciałabym zadać, jeżeli byliby z nami przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, przez osiem lat mieli możliwość, żeby kwestię reparacji zamknąć. I klasa polityczna w parlamencie, czy pan prezydent, no ja nie zauważyłam, żeby cokolwiek udało się w kwestii reparacji zrobić. Nawet jeżeli dobrze pamiętam, była nota wystosowywana do, do Niemiec przez pana premiera Morawieckiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i w tej nocie nie znalazło się ani jedno słowo związane z reparacjami. Więc być, być może warto by było, żeby obecni krytycy i obecni um, krzykacze związani z naszymi relacjami polsko-niemieckimi wrócili do przeszłości i nieco też popatrzyli w to, co udało się zrobić, a czego nie udało.
To powiedzmy to wprost, bo mam wrażenie, że niektórzy politycy koalicji też nie chcą odpowiadać wprost, więc powiedzmy to wprost. Po prostu jakiegoś przelewu ze strony Niemiec za szkody wojenne nie będzie. Nie jest to możliwe w prawie międzynarodowym. Coś takiego się nie wydarzy, kropka.
Nie jest to możliwe z punktu widzenia prawa międzynarodowego. Ktoś powiedział, że nie ma kogoś takiego w prawie międzynarodowym jak też, nie wiem, nagły komornik, który by przyszedł i stronie niemieckiej nakazał wbrew zobowiązaniom międzynarodowym wypłatę tego jakichkolwiek pieniędzy. Natomiast zwracam uwagę, że strona niemiecka przez lata realizowała też liczne projekty, inicjatywy mające na celu wsparcie naszego dialogu polsko-niemieckiego. To nigdy nie będzie wystarczające. Pamiętajmy też i no nie uciekniemy przed tym, że pokolenia się zmieniają. Ta wrażliwość, którą miało pokolenie Kohla i polityków powojennych jest, było kompletnie inne niż to, które ma pokolenie współczesnych polityków niemieckich. Musimy mieć też tego świadomość, ale pytanie, czy zdejmując tego buta i waląc w, w mównicę, czy przekonamy naszych partnerów zagranicznych do naszych racji. No ja nie mam takiego przekonania, żeby to, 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 żeby to była metoda.
No o to, żeby Niemcy dalej czuły moralną odpowiedzialność za wydarzenia drugiej wojny światowej, o to chyba musimy walczyć.
Ja myślę, że moralność, moralność jest po prostu w nas.
Na to powinniśmy, mamy prawo tego oczekiwać.
Moralność to jest coś, czego nigdy nikomu nie narzucimy i na tym polega siła moralności, więc tutaj myślę, że, że społeczeństwo niemieckie ma świadomość tego, jaką koszmarną rolę odegrało w historii.
Wracając do Stanów Zjednoczonych, do wątku, od którego zaczęliśmy, w Stanach Zjednoczonych w U S A jest teraz minister Radosław Sikorski. Czy to jest też element przygotowania wizyty prezydenta Karola Nawrockiego, czy to jest w ogóle niezwiązane?
Ministerstwo Spraw Zagranicznych wznowiło Nagrodę Solidarności, którą przyznajemy osobom zaangażowanym w rozwój demokracji, w prawa człowieka, i pan minister Radosław Sikorski wspólnie ze swoim amerykańskim odpowiednikiem wręczą tą nagrodę. Bardzo się cieszę, bo to jest nagroda dla osoby, która w kwestii praw człowieka zrobiła bardzo dużo. Jest to jasny sygnał też pokazujący dobrą współpracę pana premiera Sikorskiego ze swoim odpowiednikiem amerykańskim. Nagroda symboliczna, ważna, pokazująca, pan mówił o moralności przed chwilą, też wrażliwość polską i amerykańską na kwestie praw człowieka. To na pewno też jest doskonała okazja, żeby szereg tematów politycznych między Polską a Stanami Zjednoczonymi poruszyć.
Czyli to też będzie na przykład rozmowa o tym, co wydarzy się trzeciego września? Czy minister będzie też z przedstawicielem administracji Donalda Trumpa rozmawiał o tym, o czym będzie rozmawiał Karol Nawrocki?
No, to są tematy, które, mm, które są na naszej agendzie i tutaj nie jest, myślę, że nie, nie jest dla nikogo zaskoczeniem, że kwestia polityki bezpieczeństwa, kwestia naszych relacji, relacji transatlantyckich, kwestia Ukrainy to na pewno będzie temat, który pojawi się w tych rozmowach.
Nie będzie się Karol Nawrocki bał, że minister Sikorski próbuje tutaj jakąś konkurencję robić w Stanach Zjednoczonych w polityce zagranicznej?
Politykę zagraniczną realizuje rząd i ja liczę, że pan prezydent będzie chciał z nami współpracować i tutaj żadnych obaw z jego strony czy poczucia zagrożenia nie, nie spodziewałabym się tego typu, mam nadzieję, emocji z jego strony.
Pani minister, zapytam jeszcze o spotkanie Koalicji Chętnych, czyli państw wspierających Ukrainę, czwartego września w Paryżu. Kto będzie reprezentował Polskę, wiemy już?
Mamy jeszcze chwilę. Ta wizyta to jest z punktu widzenia naszego kalendarza politycznego już za chwilę, ale dzisiaj jeszcze nie chciałabym Państwu, Państwa informować. Nie mam tej informacji tak precyzyjnej, żeby móc ją, móc ją podać.
Ale Polska będzie reprezentowana?
Prawdopodobnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Anna Radwan, wiceminister spraw zagranicznych, była gościem Sygnałów Dnia Radiowej Jedynki. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka P L.